E A Sports. It's in the game.
Rynek menadżerów piłkarskich ostatnimi czasy zrobił się bardzo ciasny. Pośród wszystkich wydawanych rokrocznie tytułów można wymienić trzy serie: Championship Managera, Football Managera i FIFA Managera. Niewątpliwie każdy z tych tytułów skierowany jest do innego odbiorcy. Football Manager to dzieło nastawione głównie na ustalanie taktyki, definiowanie reżimu treningowego i transferów, przez co jest to produkcja dla węższego grona odbiorców. FIFA Manager skupia się na zadaniach nie tylko trenera, ale także menadżera.
Ależ piękny gol! Aż miło było popatrzeć.
Więcej czasu niż na ustalaniu taktyki spędzimy na podpisywaniu kontraktów sponsorskich, organizacji stadionu czy planowaniu uroczystości. Z kolei Championship Manager jest czymś pośrodku, choć bez wątpienia bliżej mu do dzieła Sports Interactive. My w naszej recenzji zajmujemy się nowym dzieckiem studia Bright Fortune. Ostatnie kilka lat w rozwoju FIFA Managera były bardzo burzliwe. Pierwsza gra niemieckiego studia wydana pod tym szyldem była najprościej mówiąc słaba. Niemiłosiernie szwankował tryb taktyczny, piłkarze nie wykonywali naszych poleceń, przez co sens rozgrywki spadał do zera. Dziś ten aspekt został nieco poprawiony, a gra przyciąga świetnie zaprojektowanym interfejsem. Po raz kolejny mamy do czynienia z niesamowicie przemyślanymi rozwiązaniami. Menu jest przejrzyste, łatwo jest dotrzeć wszędzie, gdzie chcemy. Nie musimy pokonywać dziesiątek okien, tak jak w Championship Manager dwa tysiące dziesięć. Do tego prezentacja wszelkich tabel, statystyk, profili piłkarzy jest bardzo atrakcyjna wizualnie. Pod względem grafiki jest to najładniejszy menadżer piłkarski w historii. Konkurencja zostaje lata świetlne z tyłu. Gra została oparta na silniku meczowym znanym z FIFA, to też grę obserwujemy w pełnym trójwymiarze. W stosunku do poprzedniego przedstawiciela cyklu prezentacja spotkania wygląda nieco lepiej. Co więcej, mecze są komentowane przez duet Szpakowski-Szaranowicz. Niestety wypowiedzi złotoustych ekspertów często nie odzwierciedlają boiskowych wydarzeń. Sztuczna inteligencja naszych piłkarzy nadal pozostawia sporo do życzenia. Często zawodnicy nieracjonalnie podają piłki, kręcą się w koło lub zagrywają długie dośrodkowania w kierunku swojej bramki.
No, świetna technika. Jak widzieliśmy, bez trudu ściągnął piłkę na siebie.
Poza tym zbyt rzadko wychodzą na dogodną pozycję, jednak chaos, jaki towarzyszył rozgrywkom sprzed kilku lat, wyraźnie zmalał. Gra bardziej przypomina rzeczywiste spotkanie piłkarskie, choć i tak do realizmu jej sporo brakuje. Należy pochwalić twórców o zastosowanie szerokiego wyboru poziomów trudności. Można oddzielnie zdefiniować poziomy skomplikowania samych meczów, transferów czy kontraktów z mediami. Gra nie jest trudna.
Tryb normalny nie stwarza większych wyzwań, więc kombinować trzeba dopiero na najwyższych ustawieniach. Opcje taktyczne dostępne w grze nie są zbyt rozbudowane, więc nie spędzimy dużo czasu dostosowując ustawienie zespołu. Nasze zmiany nie są tak widoczne jak na przykład w grach Sports Interactive. Większość czasu spędzimy przy zajęciach niezwiązanych bezpośrednio z pracą trenera. Co więcej, gra umożliwia rozwijanie postaci naszego bohatera. Możemy uczyć się języków, inwestować w nieruchomości, kupować samochody, wiązać się z kobietami i tak dalej.
Pięknie, czysto, idealnie. Imponujące trafienie. Są teraz w doskonałej sytuacji.
Twórcy wyraźnie zdecydowali się zadowolić bardziej casualowego gracza.
Pytanie, czy będą starali się...
FIFA Manager dziesięć nie jest skierowane do zagorzałych fanów Football Managera. To raczej gra dla miłośników serii FIFA poszukujących rozgrywki bardziej złożonej niż tryb menadżerski zawarty w ich ulubionej grze. Czy warto po nią sięgać? Jeśli chcesz spróbować przygody z menadżerami piłkarskimi, a boisz się estetycznego wyglądu innych gier tego typu, to jest to pozycja dla Ciebie. Jeśli masz pozytywne doświadczenia z Football Managerem albo starymi Championship Managerami, to nie masz czego szukać w recenzowanej grze. To inna filozofia rozgrywki. Lepsza? Gorsza? To wszystko zależy od gracza.
Sprytnie to zrobił. Robi się interesująco. Salihamidzic nie będzie miał innego wyjścia, musi dośrodkować. Ale świetnie broni ten strzał. Bramkarz wykopem rozpoczął grę.